Siema, siema, zapraszam na nowy filmik. Są nowe nabytki, dwie kaczy i kaczka. To są nowe, jakie chciałem hodować, w hodowli są zmiany duże. Niestety jest strata kolejna, krótsza, bo tu muszę robić taki myk. Wszystko do wymiany jest. Ale jest. Moja kaczka jest tutaj. A to jest kaczy ten biały, a to jest czarna kaczka. I są fajne. Dzisiaj je przysłały mi. I ten. I na razie tu siedzą. To będzie krótki filmik nowych nabytków. Tak się prezentują.